Wszędzie coś buduje. Nawet takie koło z kolcami toczy. Okazuje się, że stanęliśmy przy jedwabnym szlaku. Dzień dobry.
Dzień dobry.
To nasz kolejny dzień naszej podróży
Ej, śnił mi się Ferbi, musimy zadzwonić, czy wszystko dobrze.
z naszym kotem. No, że tak jakby coraz bardziej się przyzwyczajam do tego, że jesteśmy w kamperze i już tak jakby bardziej robi się dla mnie to bardziej naturalne.
No.
I do tego wszystkiego, do tego całego tutaj, to co musimy robić i w ogóle.
No, wiem, wiem.
No i teraz będę coraz bardziej
Ja muszę się ubrać w kostium, bo ty od samego rana, jako facet, to jesteś bez koszulki i tobie nie jest tak gorąco, a ja po prostu się męczę w tych ciuchach, dlatego w tym momencie właśnie zakładam bikini.
nie wiem, później to powiem.
Tak.
No, mi się to podoba. A więc coraz bardziej przyzwyczajamy się do życia w busie i już dzisiaj się wycwaniliśmy. Z samego rana ugotowaliśmy sobie makaron przed wyjazdem. Teraz wymieszamy z pesto i będziemy mieli obiadek.
Obiadek. A coś będzie.
Słodko. A ja goliłem facjatę na szampon, bo oczywiście nie mam pianki do golenia. To musiałem zrobić to na szampon. Teraz musiałem dobrze wykremować.
Nie, to tu jeszcze jest.
Za chwilę ruszamy w drogę.
Weź przytrzymaj to.
Muszę przytrzymać to, bo nie ma teleskopów. No, to jest jeszcze upierdliwe.
O, weźmy jeszcze oliwki pokroimy do tego. I może takie pomidory rzucimy do zielonego. No, będzie
No, ale będzie dobre jedzonko dzisiaj.
No.
No nie spotkaliśmy żadnych Włochów, bo tak to byśmy ich poczęstowali. See you. Kolejne tankowanie. A ile mamy na liczniku? 1358. Znowu lejemy do pełna.
Z swojej strony też ładnie.
Ładnie, ładnie.
Ładniej nawet.
Nawet ładnie, może tutaj z tej strony ładnie.
Zrobiliśmy w Sparze jakieś drobne zakupy. Między innymi kupiliśmy moskitiery do okien, które będę montował później, bo strasznie komary nas jedzą. Oliwia jeszcze poszła do Kika. Koniecznie chcę znaleźć jakiś materac. Pływamy trochę, pobyczymy się na materacu dzisiaj. Ten albo ten?
No bo nie ma materacy więcej, to już sprawdzimy, to jest jedyny materac.
Tylko wydaje mi się, że najrozsądniejszym wyborem będzie jednak ten.
Tylko jakieś pióra w nim pływają, ja nie wiem, czy one później nie przebiją tego materaca.
Czyli nie bierzemy.
No nie podobają mi się pióra.
Chałupa zamknięta. Kluczyki.
Na pewno?
A nie.
Drugi raz tak zrobiłeś.
Teraz już idziemy na plażę. Jest tutaj taki kemping. My tu nie będziemy się chyba zatrzymywać.
Trochę dosyć drogo.
Jest naprawdę drogo. Ile powiedział?
350 kun.
350 kun.
350.
Mówię 350. Lekka spina z rana. Musi być. Wasze zdrowie.
Ale i tam najważniejsze, że już plażę widać. Taki fajny kemping, ale tak dosyć tłoczno tutaj.
Samochód na samochodzie, nie?
No, jeszcze za taką cenę to tylko tyle, że fajnie, że w cieniu. Ale my wczoraj mieliśmy za połowę tej ceny i było zdecydowanie przyjemniej, większa prywatność i w ogóle. No ale nic.
Tam czy tam? Zapraszam pod wodę. Mamy precle i zaraz jedziemy do ryb.
Biorę precle i płynę na głębokości. Tam jest dużo ryb. Jeszcze kołki umiem. Co?
Opowiedz, co tam zrobiłeś ładnego.
Zrobiłem pod wodą drogę bez dużych kamieni. Są tylko małe, łagodne.
A. Aha.
Wszędzie coś buduję.
Długo ci... <laughs> Długo ci to zajęło?
Co?
Długo ci to zajęło?
Mniej niż budowa busa.
Aha, no to dobrze.
Chodź.
Już idę.
Nagraj to, to widać.
Tak?
No jak staniesz na brzegu.
To idę nagrać. Rzeczywiście, z tej są kamienie, z tej są, po środku nie ma.
A teraz to jadę spuścić w otchłań.
Po co?
Co?
Po co?
Po co?
No?
A tak, dla hecy. Jedziemy teraz do Makarskiej. Wyszliśmy z plaży skąd?
Właśnie nie pamiętam, jak się nazywa. Primosten? Nie wiem, jak dziwnie.
Ale była ładna, polecamy.
Aha.
Już nie pamiętam, jak się nazywa.
Na P.
Dotarliśmy do Makarskiej, stoimy na takim parkingu. Tam jest morze. Tam są plaże dzikie, dyskoteki. Tam są bary. Pośród drzew stoimy sobie. Że jest fajnie. Skrzeki oczywiście skrzeczą. Tam stoją nasi ci znajomi. Tamtym busikiem. Później do nich wpadniemy. A teraz będziemy robić jeść chyba. Albo będziemy jeść na plaży. Zobaczymy.
Norbert montuje moskitiery zakupione w supermarkecie w parze. O takie, o takie. Ponieważ dziś w nocy pogryzły mnie tak komary, po prostu nie wiem, czy to widać, ale mam wszędzie po prostu na całym ciele kropki po komarach. I to jest straszne. To jest naprawdę straszne. Dlatego musimy założyć moskitiery, żeby przetrwać tą noc. Nawet nie jest najgorsze, że mnie pogryzły, bo tego to się w nocy tak bardzo nie czuję. Dopiero rano. Tylko one brzęczały mi przy uchu i budziłam się 600 razy.
Noż.
Już. Ale ty jesteś raczek. Raczek nieboraczek spalony taki. Niam, niam, niam. Niam, niam, niam.
O, jak słodko. O. To tak, dzisiaj już jest koniec. Pozamykaliśmy busa i idziemy w miasto. A bardziej w wybrzeże. Idziemy zjeść jakąś rybę i na tym kończymy.
Ej, a gdzie jest mój telefon?
Do jutra.